Dzisiaj będziemy nagrywać Brawl Starsa. Obyśmy dzisiaj dużo gierek wygrali. No i wbijajcie na mój kanał Adamix 100. Gdzieś na dole, tam na dole gdzieś. No wbijajcie po prostu. I subskrybujcie. Piszcie mi w komentarzach w moim ostatnim shortcie, piszcie, co byście chcieli, żebym wam po prostu dał do oglądania, nie? Tutaj robimy taki mały opening. Zdobywamy różne rzeczy. No. Zaraz robimy opening takiego, no, tego boksa. Podobno słyszałam, żeby stuknąć w niego wtedy, kiedy skoczy idealnie. 5 tylko. Dobra. Nie działa. Nie działa. Nie próbujcie. Mega się nie opłaca. Więc no, nowy konkurs jest. Piszcie, czy byście chcieli, no takie filmy, no. Wiecie, bo ja chcę wiedzieć, co wy chcecie, żebym wam pokazywałem, nie? Dobra. Na minę zbieram. Nowy konkurs, gramy. Knockout, knockout. Knockout. Dobra, gramy. Gramy trunkiem. Abyśmy mieli jakieś fajne rzeczy, nie? Nie, musimy mieć jakieś fajne rzeczy. No, fajne muszą być, bo muszę to wygrać, żebym miał opening kolejny. Dobra, pierwszy na Power Cube. Nie, tutaj już leci na mnie Amber. Amber, Amber. Uciekam. Power. Dobra. Widzę już tutaj czają się na mnie.
Fuck. Przegrałem. No nie. W knockout gramy. Teraz będziemy mieli dopiero... To mieliśmy. Dobra. Dopiero tutaj. No to w tym odcinku nie zobaczycie, jak zdobywam M. Ale może za 12 za jakieś 6 odcinków zobaczycie. Na ostatnim odcinku kupowałem te przebranie te, więc możecie obejrzeć. Słuchałem, że tutaj lecą. Tłuką się. Dobra, tutaj widzę. Kurde. Dead. Deadam. Kurde! Ujojoj. Coś tutaj się stało. Dobra, nasz musi zabić tego Mandy. Oglądamy, oglądamy. Ja nie będę już zamulał, ale... Dobra, wygraliśmy, jak widzicie, nokauty na górze. Jak jeszcze nie zasubskrybowaliście, to zachęcam do tego zrobienia, bo przecież to jest darmowe. Kurde, umarłem, więc wam zestreamuję to. Przegraliśmy, ale ogólnie nie mieliśmy szans na wygranie. Umarłem, dedam. A? Dobra, 2 na 1 to banda łysego. Ogólnie wam mówię, wygramy to nie. Jak wcześniej, no Menda sama została, więc... Jakim cudem? Z kim ja gram? No z kim ja gram, no? Wywalajcie, głupcy.
Z kim ja gram? Dalej, dalej. Kurde, co to ma być, kurde. Kurde, no jacyś debile mi przychodzą. Mówią, kurde, jak nie chcą, kurde, grać, to niech nie grają. Kurde. To jest bez sensu, no głupcy. Widzę już facetów prawdziwych. Na teleport. Kurde. Zmarłem na raka. Kurde, zmarłem na raka, no. Na raka cały czas umieram, bo ja nie gram z jakimiś mózgami prawdziwymi. Kurde, no. Mam ostatni jeszcze, kurde, rzut. Muszę to wygrać. Od razu lecimy na Edgeya. Na Edgeya od razu lecimy. Później wezmę sobie Colta. A tutaj sobie nie poradził pierwszy. Kurde, z kim ja gram, no? Dobra, jeszcze Lola została. Jak ostatnio została Menda, to teraz Lola. Su, wygraliśmy. Jak widzicie, tutaj jest. Kurde, kurde, uciekać, uciekać. Uciekam. Dobra, tutaj widzę Edgeya, widzę Edgeya. Teleport. Kurde, czemu ten Edgey jest taki Edgey? Czemu ten Edgey jest takim gejem? Z kim ja w ogóle nie gram? Nie, no kurde, Edgeje cały czas mnie pokonują. Ale nie bójcie się, tak to jest moja ostatnia runda z gejem. Dobra, tutaj patrzę. Dobra.
Dobra. Śpię Lola z Piper. Bo Piper to niezły snajper. Piper to niezły snajper. Uciekaj. Że co ty robisz? Kurde, z kim ja gram? A? Graj tam. Tak, wygraliśmy Sui. Knockout. Z knockoutu musimy zmienić na solowe. Jak w ostatnim meczu jak w ostatnim odcinku no nie graliśmy za dobrze, najlepiej, bo mieliśmy w końcu w tamtym odcinku wbić rangę 30. Na nim. No i nam się to nie udało bardzo, więc wpadaj na tamten odcinek i zobacz, jakie były emocje. I subskrybuj mnie, jak jeszcze tego nie zrobiłeś, bo naprawdę dla was to jest nic. Dla was to jest tylko kliknięcie jakiegoś nędznego guziku. A dla mnie to jest naprawdę dużo. Więc ogólnie subskrybujcie, jak jeszcze tego nie zrobiliście. I nie będę już zamulał. Nie będę już zamulał. Tutaj widzę Meg, Meg, Meg. No, dedałem, no. Dedałem. Ale to nic nie zmienia i tak macie mnie zasubskrybować. Bo jak nie, pójdę do was do domu, zjem wam psa.
I no i po prostu subskrybujcie. Zobaczcie, ile już jest tutaj. Zobaczcie, jak mało jest u mnie na kanale subskrybentów. Po prostu. Oj, oj, kurde. Daję. Walkout. Bo wy naprawdę nie wiecie, ile mi daje subskrypcja. Wy naprawdę tego chyba nie wiecie, nie? Dla mnie to daje rozwinięcie swojego kanału. I podobno, jak się będzie miało 1 milion subskrybentów, to przyjdzie do mnie taki facet z wielką walizką. W niej będzie 1 milion pieniędzy. Więc no, to jest koniec tego odcinka. Ponieważ to usza. Ponieważ Adamixa 100. Nigdy za dużo? Nigdy za dużo? Nigdy za dużo? No to jeszcze wam specjalnie dla was ulepszę sobie tą. Dobra, zrobię sobie tak. Jeszcze sobie to zmienię. No to koniec tego odcinka. Miło było.